Siemano, włączyłem się, bo mamy dziś sobotę i e, miałem przed chwilą bardzo niepokojący telefon, ale wszystko już jest w porządku, całe szczęście. E, dostaliśmy telefon, że się włączył alarm w sklepie i brat, całe szczęście, mieszka dosłownie dwie, dwie i pół minuty. E, dobiegł na miejsce, no i e, bardzo mocny wiatr jest. <laughs> Bardzo mocny, mocny wiatr dzisiaj jest i, i się włączył, włączył się alarm, ale kurde, tętno to po prostu samo z tego, że ćwiczę, to jeszcze tętno wzmogło przez ten, przez ten stres sto trzydzieści. <laughs> Boże, co za, co za. Ale to w sumie nie początek, bo to już jest, to już jest kurde południe, nie? No ale od, od czegoś takiego zaczynam vloga, bo jak się coś dzieje, to trzeba włączyć kamerę. Zaraz zadzwonię do brata i się spytam, co tam, o co tam chodzi. Tymon, i co, jak się dzieje tam coś?
Nie, no nic się nie dzieje, no wiesz, tylko kwestia, tak z Tomkiem rozmawiałem, czy wejść, czy nie wejść, no ale powiedział Tomek, że raczej nie powinno się wchodzić, nie? Dopóki oni nie przyjadą, nie? No bo dziwna sprawa.
Okej. No ale to ważne, że się nic nie stało, no.
No, raczej nic.
Dobra, tyle.
Na razie, hej.
No to po treningu. Dwie godziny treningu za mną. Ale i tak się chyba przejadę tam na Odyńca, bo zobaczę, o co tam chodzi. Ciekawy jestem. Godzina pięćdziesiąt dziewięć, sześćset kalorii. Stop. Można kolejną rzecz dzisiaj odhaczyć. Mocny trening. Łogoliłem się, trening, ikony zrobione. Podpisywałem na komentarze. Dzisiaj wam streama zrobię, czyli mieliście to w sobotę. Jeszcze ikony na Odyna. Ło! Udało się. I zostawiłem se wąsa. Zobaczcie, jaki wąs fajny. Będę <laughs> zapuszczał wąsa. <laughs> Żyjemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie jest super. Zobaczymy, jak będzie dłuższy. Nie zgadniecie, od czego się włączył alarm. Od spadającej kartki. <laughs> Wczoraj sobie robiłem bekę i wyjąłem jedną kartkę z ramki, wprawiłem tam y, tą stronę z mańkiem i położyłem tam taki dyplom, oparłem o ścianę i prawdopodobnie on po prostu się zsunął. A czyli nieprawdopodobnie, tylko po prostu się zsunął, czujka go wyczuła i od razu zaczęła wyć. Także dobry alarm. Tu od razu mogę polecić firmę Widza. E, Kurde, będzie mi trudno sobie przypomnieć, jak się nazywa ta firma z tymi alarmami. Natomiast jak oglądasz, to weź, napisz komentarz, to ja go przypnę na samej górze yy, filmu w komentarzach, w sekcji komentarzy, bo no kurde, widzicie, kartka spadła i od razu alarm, nie? <laughs> Skarpetki w meduzy i SpongeBoba. Wpadłem wczoraj wieczorem na fajny pomysł yy, z tym odchudzaniem i tak dalej. Według tych różnych kalkulatorów, yy, żebym zachował tą wagę swoją, muszę jeść około tamte dwa tysiące, tutaj, yy, czekajcie, tu jest brak treningów, a średnia aktywność, oblicz, tu jest dwa tysiące dziewięćset kalorii, a tu na drugiej jakiejś jest dwa tysiące osiemset kalorii, żebym trzymał wagę. I ja tak się staram jeść tysiąc osiemset, dwa tysiące czterysta, coś koło tego, ale czasami mam taki dzień, żebym zjadł i z cztery, no jakiś hamburger, jakieś, wiecie, głupoty i tak dalej. I wpadłem na ciekawy pomysł. Wczoraj zrobiłem zakupy dwa tysiące czterysta chyba trzydzieści kalorii jakoś tak. I zostało mi tyle z wczorajszego dnia. Jestem jeszcze te, no tu jest jakieś czterysta kalorii, tam trzysta sześćdziesiąt chyba jakoś tak. I mogę to dzisiaj zjeść i dodatkowo jeszcze te dwa tysiące czterysta kalorii sobie znowu kupić i sobie zjeść. I mam taką motywację, żeby, nie wiem, pooszczędzać dwa dni i potem, żeby sobie więcej się zeżreć, nie? A i tak się schudnie, bo to jakiś tam deficyt kaloryczny tygodniowy, czy tam miesięczny, coś tam takiego czytałem. Zobaczymy, bo ja się nudzę. Pobiegam miesiąc, półtorej, nudzę się, poćwiczę miesiąc, nudzę się. Po, potrzymam jakąś michę, miesiąc, nudzę się. Muszę kombinować, co chwilę coś zmieniać. Jeszcze mi pomidor został. Zapomniałem o pomidorze. Pomidor to jest dwieście pięćdziesiąt gram. Tutaj te wszystkie rzeczy to nie moje. Jadę zrobić zakupy na dzisiaj i na jutro. Czyli cztery tysiące osiemset kalorii mogę kupić. Jest trzynasta trzydzieści, ja jeszcze nic nie jadłem. Staram się nie jeść do późna i wieczorem lubię się nażreć. Takie okienko jakieś, coś w tym stylu. Dziadyga, pokaż klasę. Ja wiem, że dzisiaj dziadzio zagada i to tak fajnie. Słuchajcie. A, odstrzała, kurde, dziadek, ty to jesteś. Piękne niebo dzisiaj mamy. Temperatura na plusie. W dniu jutrzejszym jadę na poszukiwania z samego rana. Wy to zobaczycie w poniedziałek i jak ktoś nie widział, to zapraszam na kanał Odyn, na film z poszukiwań. Serdecznie was zapraszam. Zostawcie tam łapkę jakąś. Tu nie musicie, ale na Odynie zostawiajcie łapki. Już sprawdzamy, wstrętne złodzieje, kartki nam alarmy włączają. Gdzie ja mam tu zaparkować? Tu. Ale wieje. Kurde, jak zimno tu w tej przejściówce, Jezus Maria. Odyńce całe. Całe odyńce. Nawet nie szarpię za klamkę, bo się włączy drugi raz.
Odyńce całe. Odyńce całe. Jedne i drugie. To jest zarąbista lokalizacja. To wątpię, żeby ktoś się tu odważył włamać. Nawet z sąsiadami jesteśmy poumawiani. Jakby co. Jakby coś słyszeli, od razu dzwonią mnie. Pamiętam, jak mnie zmieszała część z was z błotem za to, że robiłem zakupy w Oszołomie. W czasie, gdy sami wiecie, co się wydarzyło te dwa lata temu. To po prostu byłem najgorszym człowiekiem, życzyliście mi śmierci. Niektórzy. Niektórzy tylko. Część z was. Ciekawe, czy dalej nie robicie zakupów w Oszołomie i czy dalej macie takie, wiecie, odpały. Okej, mamy dwieście kalorii, kilo pomidora. Dobra, dwie sałatki. Yy, mamy trzysta gram, sto czternaście kalorii, mamy już pięćset. Idziemy dalej. To po prostu uwielbiam. Raz, dwa, trzy, jeszcze jeden. Cztery. Plus sześćset gram, pięćdziesiąt pięć kalorii w jednym, w stu gramach. U, już dziewięćset mamy. Trzeba odjąć dwadzieścia cztery kalorie, bo zamieniłem gęsi. Zamieniłem kurczaki na gęsi, a gęsi mają jeszcze mniej, czterdzieści dziewięć kalorii, trzysta, czyli trzy razy, razy sześć, dwadzieścia, co? osiemnaście kalorii trzeba odjąć. A taką zupę se wezmę. sześćdziesiąt siedem kalorii i osiemset pięćdziesiąt gram. I co to produkt pasteryzowany, czyli git majonez. No dobra, tak to wygląda. cztery tysiące osiemset kalorii, cały koszyk. No i w opór wody, herbat, kaw tam, ile, ile się chce, nie? To jest niesamowite, że jak ja to zjem, to ja schudnę z jakieś, ile tam? Jakieś, nie wiem, sto gram. <laughs> A to waży z sześć siedem kilo łącznie chyba. Dzisiaj macie taki film o poprawianiu tężyzny fizycznej w moim wykonaniu. Ja się tam nie znam. Trochę tam schudłem, idzie mi, cieszę się, że się to zmieniam, cieszę się, że w ogóle tyle wytrwałem. I teraz by wypadało, wypadałoby na jakiś głupi spacer iść. Nie wiem, chyba mi się nie chce. No to sobie pochodzę w domu przed jakimś tym filmem. Montaż mam? Nie. A te ikony jeszcze muszę zrobić. Ale to, to tam nie będzie problem. Dobra, jedziemy do domu. Albo może coś tam wymyślę. Jakieś tam stawiki czy coś, kółko zrobić. Dobra, idę na ten głupi spacer. A ty się nie ciesz, bo idziesz ze mną. O, co ty masz tu? Dobra, zostań tu, pilnuj.
Widza tam spotkałem, pozdrawiam. I powiedział, naprawdę Odyn schudłeś. Widzicie, jest motywacja, robimy kółko. Tam po drugiej stronie trafiłem swoje pierwsze złoto. I tylko że tu jeszcze wtedy nie było tych jakichś kurde wysięgników, wake zone'ów. Później poznajdywałem tu parę fajnych rzeczy, ale moim zdaniem tutaj tego jest wciul. Cały ten, cały ten brzeg kiedyś był jednym wielkim kąpieliskiem. Tam, gdzie jest teraz ta kładka i tak dalej, gdzie jest to kąpielisko faktycznie, to tam się ludzie nie kąpali. Tu się kąpali. Tylko że nawieźli jakiegoś piachu, jakiś beton powstawiali. Hamuwa. Ostatnio znalazłem zdjęcia właśnie z pierwszych wypadów tutaj na stawikach. Postaram się to znaleźć i wam pokazać. Pierwszy wypad, pamiętam jeszcze takie podsumowania na gazecie, robiłem jakiś taki chamski. Wiem, że tu jest betonowy murek i tutaj są zawsze kałuże, ale to ile jest wody w tym roku. Tutaj zawsze było sucho i było błoto. A teraz co? No widzę tam chłopak, który jest na tym lodzie. Spacerują tam. Chyba można spróbować, nie? O. Pomyślał. Nie chciałbym nikogo, wiecie, namawiać, żeby sobie spacerował po lodzie, tak jak tamci panowie. Ale zaryzykować można. Kot przeszedł, widzicie? Czy tam pies? Wracam się, bo mi tam chrupło tak niefajnie. Chrzanie to. Tu jest ten murek. Londyn pogoda. Jak oni tam mają? Nie ma chyba źle. Można by już coś myśleć. A właśnie do kapitana przyczepy miałem. Patrzcie, oni mają tam po czternaście stopni. Co za chamstwo. No rozbój w biały dzień. A dni są już coraz dłuższe. dziesięć stopni, dziewięć. Oj, już coraz poważnie myślę o Tamizie. To już na pewno poważnie myślę. Dobra, trzy i pół tysiąca kroków zrobione. Kurde, no nie, muszę iść, muszę sobie zrobić te oczy. Te okulary to jest coś okropnego. A może któryś z was, widzów, ma jakąś klinikę czy coś tam, może zna jakiegoś, ma znajomego, który, który ten, który robi operację oczu, korektę wzroku. Ja mam minus trzy i pół dioptrii i, i jak jest jakiś widz, co się tym zajmuje, to dałbym mu zarobić. Po prostu bym wziął u niego, wziął u niego taką operację, tak to się chyba nazywa. Nie? Mój komentarz odnośnie tej gównoburzy w komentarzach pod tym postem tutaj yy, z tym, z Mańkiem, yy, co zrobiłem. To jest mój komentarz odnośnie tego. Patrzcie. Patrzcie na niego.
Ważny agent. Jakie on ma złe oczy. Tylko rogów jemu brakuje. I kulturę też ma na niskim poziomie. Wystarczy te jego filmy oglądać.
<laughs> Więc się po prostu uczcie. Dobra, zrobiło się już późno, jest godzina dwudziesta pierwsza dziesięć. Ja już idę spać, bo jestem padnięty, wstałem dzisiaj o siódmej chyba. I od siódmej tam latałem jak głupi. No bilans mam dziś z jakieś trzy czterysta będzie, trzy pięćset nawet. A zjadłem nawet, nie wiem czy zjadłem z jakieś tysiąc pięćset, ale jestem napchany jak świnia. <laughs> Teraz jeszcze się jakimiś serkami dopchałem. Dobra, widzimy się następnego dnia. No i przyszedł ten następny dzień. Tak chyba będzie lepiej. Przyszedł ten następny dzień, tylko że już jest dziewiętnasta czterdzieści. Tak jak mówiłem, cały dzień dzisiaj na poszukiwaniach. Na zewnątrz cimno, zimno i w sumie biało też, nie? Taki minusik dziś lekki był cały dzień. Poznajdywaliśmy fajne rzeczy. Zaraz wam powiem i pokażę, ile kilometrów zrobiłem. Ale błoto jakie tam było, no, błoto było grube. Nie tylko ja taki wróciłem. Zaraz będzie pranie, detektor łopata już umyta. dziesięć kilometrów po lesie. Tam było chyba tysiąc czterysta aktywnych kalorii, z tego co pamiętam. Dobrze pamiętam? Ile tu jest? Suma kalorii dwa tysiące spalona, ale statystyki. Gdzie tu jest aktywne kalorie? Tu jest aktywne kalorie tysiąc czterysta. Ile tam wody straciłem? Nie wiem, nieistotne. Natomiast tysiąc, tysiąc czterysta aktywnych kalorii, co mi dało na tą chwilę, a jest godzina dziewiętnasta, no dwudziesta, trzy tysiące siedemset kalorii i teraz wam pokażę żarcie. Jak przyszedłem, to się nażarłem, potem se posiedziałem chwilę, to się nażarłem znowu i zostało mi już, i, znaczy już, zostało mi jeszcze tyle. I ja dzisiaj co najwyżej zjem chyba tą zupę albo te śledzie i reszta mi zostanie, więc jestem bardzo dużo na minusie, jeżeli chodzi o ten bilans. Trzy czy cztery ujęcia temu widzieliście ten mój komentarz odnośnie tej gównoburzy. I gównoburza się też stworzyła w komentarzach na, na kanale, na, na ten, na Radosnej Twórczości. I tutaj Konrad zostawił taki komentarz. Nie spodziewałem się, że ten kanał stanie się polityczny i że zaczniesz wykorzystywać swoją popularność do wspierania swojej opcji politycznej. I ja wstawiłem taki: ludzie, styki mnie się palą. Ale to się okazał troll z Grywus, bo tutaj napisał Konrad, pozdrawiam cię serdecznie, tak se można jaja robić. No i napisał tu, spokojnie, tylko ja se jaja robiłem, jesteś chłopie rozgrzeszony. <laughs> No i tutaj czytam wasze komentarze. I tutaj jeszcze jeden komentarz był odnośnie takiej strony, właśnie tu jest ta strona, z jakimiś rzeczami do tego GoPro. Tylko kurde, to co akurat mnie interesuje, to tego nie ma. To co mnie interesuje, to tego nie ma. No i wam teraz odpisuję na te komentarze i chciałbym wam się pożalić. Pożalić na głównym kanale bym się wam chciał, bowiem y, tak słabych wyników to ja dawno temu nie miałem. czterdzieści cztery tysiące wyświetleń. A już jest kurde końcówka dnia.
Ja nie wiem. Wy chyba lubicie po prostu, jak ja żrę te pomidory. Nie wiem, o co wam chodzi. Tyle się, tyle na montażu spędziłem nad tym filmem, a tu zero zainteresowania. Jeszcze taki clickbait czasnąłem. Oby pod dechami nie było obroży. No kurde, bo takie coś było na tym filmie. Jak żeśmy kopali tam. Taki sygnał grucha namierzył i nic, i nic. Nic to nie dało. No nic, te, te poszukiwania to naprawdę... <laughs> Ja jestem załamany tym kanałem. Jestem po prostu załamany tym kanałem. Jeżeli chodzi o ten Odyna. No mam dla was przygotowany jeden film i jeszcze jeden film. Kubuś to fajny chłopak, mądry i do kościoła chodzi. <laughs> Usuwane komentarze są. To teraz kiedy będziesz na T V P Republika? Kolej, kolejny troll. <laughs> A masz, chłopie. <laughs> Pozdrawiam. <laughs> Idzie się pośmiać. Tu jeszcze jest w komentarzach D J Alex. On każ-, każdemu odpowiada, co to jest za bieżnia, bo bardzo dużo jest zapytań o tą bieżnię. I to jest bieżnia Sport Plus sześć H S P T M tysiąc sześć. Czy polecam? Nie wiem, bo żadnej innej nie miałem. Na tej się fajnie chodzi po prostu. No, pytacie o nazwę, to macie, bo, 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 bo D J, D J Alex odpowiada wszystkim, jeżeli chodzi o nazwę. Nazwę. Uwielbiam te vlogi. Odyn, proszę, błagam, nagrywaj. No Konrad. A to, to ty znowu, ty trolu. <laughs> Ty wstrętny trolu. <laughs> Odyn na prezydenta, a wy jesteście, wy jesteście zgrywusy. Jakiej aplikacji używasz do montażu? No to od razu pokażę. Czekajcie i no pyk, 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 pyk. Ta aplikacja to Power Director. Włącza się, włącza się i się montuje. Czekajcie, bo tutaj sprawdzałem ten. No i tak to wygląda. I się montuje. Komentarz jeszcze odnośnie tej patelni, bo część z was pisze, żebym kupił mamie patelnię. Ale to są moje patelnie. Mama tu przyjeżdża raz na tydzień, raz na dwa tygodnie i jak ja jestem, to coś tam kuchci. Więc te związki rakotwórcze to ja se przyjmuję. Mama ten se gotuje tam u siebie gdzieś. No. I nie będę kupował patelni. Tu też trochę widzów pisze o tym, że mój ojciec sam marznie. Dlaczego? I tutaj Danielek pisze, dlaczego sam z mamą mieszkasz, a tatuś musi marznąć w samochodzie i się błąka w mrozy. I tutaj znowu Alex mu skomentował, sam z mamą mieszka, a potem odwozi ją do domu. <laughs> No, trafne spostrzeżenie. Ale Danielek, jeżeli chodzi o mojego tatę, to to jest wolny człowiek. Ja mu mówiłem wielokrotnie, jak chcesz, to tutaj przyjeżdżaj i sobie mieszkaj. Ja nie widzę żadnego problemu. To jest jego wybór. Na komputerze też Power Directora używam. Właśnie się renderuje drugi film z serii Godzina bez cięć. I niech się to robi, a ja idę do kobyły. Przy okazji zaniosę tam tą poszewkę.
I posiedzimy trochę w kobyle. Przypalimy jej webasto. Zobaczymy, czy odpali w ogóle. Dobra. Ja sobie tam tą poszewkę założę teraz. Poszewka naciągnięta. Webasto hula na ciepło. I ktoś się pytał w komentarzach, czy mam yy, ochronę przed... Przed czym? Przed ładowaniem na zimnym tego Lipofe. Tak, tam jest coś takiego, że jak jest za zimny, to on pierw się ogrzewa, ten akumulator, a potem się dopiero ładuje. Ostatnio było tu sześćdziesiąt pięć, teraz jest pięćdziesiąt dziewięć. Yy, muszę jutro zająć się solarami. Wyczyścić je, coś spróbować. Dzwoniłem już do kapitana, tak jak mówiłem, ale kapitan dopiero będzie później, coś muszę... Znaczy później, w sensie on, on jest na, w Maroko, jakaś tam gdzieś Afryka, coś takiego. Trzeba trochę tu posprawdzać, co tu się wydarzyło. Co tu się wydarzyło? O, tu coś puściło. Dobrze widzę? Jakaś szpara się zrobiła chyba. Trzeba będzie sprawdzić szczelność. Wody spuściłem dawno temu. No tak to nie widać, żeby się cokolwiek stało. Ładnie go wymyłem, ładnie w nim pachnie. No dobra, nie ma źle. Zagrzejemy tu trochę. Posiedzimy tu z piętnaście minut, z dwadzieścia, żeby się nagrzało. Może coś z tymi solarami damy. Damy radę może z tymi solarami. O, to przymarzło. Jednak dało radę. No jeden solar się już odsłonił. A to jak, zamarznięte? Nie wiem, czy jest sens szorować tak te solary jakimiś tymi. Trzeba by było coś zrobić, nie wiem, przedmuchać to ciepłą wodą, to na myjce ojechać. Może ta ciepła woda by nie była taka zła. Cieplutko w busie, dwudziesta pierwsza się zrobiła, wyłączamy ten chlewik. No dobra, trzy osiemset, czyli będzie cztery tysiące za dzisiejszy dzień. Ostatni posiłek, sałatka, galaretka, pomidor, bo zapomniałem jeszcze, jeszcze pokazać, że pomidorów nie zjadłem przecież, nie? No i <gasps> nie można pokazywać tego, nie można tego pokazywać, trzeba wyłączyć, bo to będzie agitacja. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że się podobało. Jak się podobało, możecie zostawić pierdolki. I tyle, do następnego. Dobranoc, trzymajcie się, cześć, pa.